Koniec września i początek października ma swoją urodę. Nawet gdy deszcz nieco siąpi, to przecież nie przeszkadza w dostrzeganiu bogatej gamy złocistości, srebrzystości, szlachetnych brązów manifestujących swoje piękno na obrzeżach lasów czy też ścieżek pomiędzy polami. Pośród malowniczych warkoczy dymu gospodarze zbierają swoje ziemniaczane plony z pól. Owocem trudu wykopków są pełne piwnice życiodajnych bulw rodem z Ameryki, które od stuleci traktowane są jako prawdziwy przysmak. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że jako gospodarz tej gminy mogę Państwa przywitać. Jubileusz taki malutki, skromny. To już piąte z kolei Święto Ziemniaka w gminie Trzyciąż, stąd też i polonez na wstępie. Miło mi
Za chwileczkę poznamy kapitułę konkursu na najlepszą potrawę z ziemniaka. Pan starosta olkuski, pan Jerzy Kwaśniewski. Zapraszamy do naszej kapituły pana Piotra Szymańskiego, dyrektora Departamentu Funduszy Europejskich, oczywiście w Urzędzie Marszałkowskim. Zapraszamy panią Karolinę Bobę, pani Karolina Boba, Centrum Doradztwa Rolniczego w Krakowie. To trójka osób, które w tej kapitule będą brały udział.
Odezwa ziemniaczana powstała specjalnie na dzień dzisiejszy. Została ona po to napisana, aby przeciwstawić się wszelkim tendencjom zachodnim, a mianowicie, że tylko ryż i makaron po włosku i po chińsku. Natomiast ziemniak jest coraz bardziej odsuwany gdzieś tam w głąb. Myśmy uznali, że ziemniak jest tym naszym rodowitym i powinien królować dalej na polskim stole, stąd też właśnie ta odezwa. Do odezwy stworzono również sporo haseł, też w odniesieniu wszystko do ziemniaka i do dzisiejszego święta ziemniaczanego.
Dzień dobry, nazywam się Anna Olszówka, jestem asystentem kierownika biura Zielony Pierścień Tarnowa. Dzisiaj na piąte Święto Ziemniaka przyjechałam z Kołem Gospodyń Wiejskich z Nowej Jastrząbki. Jest to koło, które ma bardzo długie tradycje, bo aż już pięćdziesiąt lat w tym roku obchodziło. Ogólnie do Urzędu Marszałkowskiego będziemy przedstawiać strząskę i siuśpaj oraz koziołki siedliszowskie.
Dzień dobry, jesteśmy w Trzyciążu. Jest to koło gospodyń wiejskich Jagodzianki z Jaroszowca. Przedstawiam nasza pani Marysia, Alina, Zuzia, Danuta, Justyna i Iza. Jesteśmy młodym kołem, działamy od czterech lat, ale mamy już dorobek dosyć duży. Mamy puchary przechodnie, dyplomy i inne dobre rzeczy. Wystartowaliśmy dzisiaj tutaj z gołąbkami startych ziemniaków. Gołąbki to są w sosie śmietanowo-mlecznym Anastazji. Mamy doskonały smalec jaroszowiecki z ogóreczkami i keks warzywny z buraczkami i z marchewką, który otrzymał certyfikat unijny w dwa tysiące dziewiątym roku. Staramy się pokazywać to, co na naszej, naszej miejscowości jest najlepsze, to, co potrafimy najlepiej. Umiemy doskonałą zupę ze świeżych ogórków. Przedstawiam, bo doszedł do nas, przedstawiam naszego sołtysa, pana Adama Chmurę, który nas wspiera, zawsze nas, nam pomaga. Jest doskonała współpraca. Rozwijamy również stowarzyszenie w Jaroszowcu, Stowarzyszenie Jaroszowiec. Nasz sołtys bardzo z nami współpracuje dobrze i staramy się wszystko robić jak najlepiej.
My reprezentujemy Stowarzyszenie Babiniec Klucz. Dzisiaj mamy taką atrakcję jesienną, ziemniaki pieczone na ognisku, które będą o godzinie piętnastej trzydzieści. A oprócz tego w degustacji mamy ciasto ze śliwkami, też jesienne, i rogaliki drożdżowe. Obok mnie to y, pani Miecia, Miecia Łowa, ja Janina Włoch oczywiście, <laughs> Miecia Łowaz i Danusia y, Lexton. A o, te, no, ja jestem Janina Włoch, obok mnie siedzi Danu, y, da, y, Miecia Łowaz i Danuta Lexton, a poszła ziemniaki piec nasza prezeska y, Teresa Soczówka.
Koło Gospodyń Wiejskich w Bogucinie Dużym. Przedstawię moje koleżanki, które przyjechały dzisiaj ze mną. Pani Jasia, Danusia, Miecia, Ela. Ja mam na imię Lucyna. My żeśmy przywiozły fitkę Zupę królową zup, popularna zupa kiedyś na wsi, dzisiaj zapomniana. I mamy ciasta, serowiec, ciasto ze śliwkami, ciasto ze śmietaną. No i chcemy przedstawić nasze wyroby hafciarskie. Kobiety z Bogucina Dużego tak właśnie haftują. Dziękuję.
Jesteśmy z gminy Klucze, z miejscowości Chechło, które jest położone przy północnej stronie Pustyni Błędowskiej. Yy, przedstawiam moje koleżanki. Tu jest Maria Mudyna, Lidia Żmudka, Krystyna Sierka, Melania Mudyna, Maria Żak, Eleonora Kulawik i Henryka Kulawik. W Wolbromiu zdobyliśmy pierwsze miejsce za napoje, to jest ten sławetny czar Chechła albo czar pustyni. A dziś mamy kulki ziemniaczane z serem żółtym, mamy kotlety ziemniaczane, ziemniaki z sosem serowym, no i wyroby rękodzieła na, na ten. A i jeszcze pro, y, tradycyjny produkt, jaki u nas jest, to są gałki z mlekiem, które dziś będziemy reprezentować na konkursie.
Przyjechałyśmy z Rodak. Byłyśmy już w Wolbromiu nagradzane. Dostałyśmy nagrodę za chleb dworski. Yy, mamy certyfikat. Na smalec staropolski też mamy certyfikat. Dzisiaj przyjechałyśmy tutaj z ziemniaczaną słodkością, słodyczą. No i z naszymi produktami, z rękodziełem, yy, z bukiecikami, z zasuszonym latem. Chcemy to wszystko przekazać, pokazać i żeby nas wszyscy podziwiali, że jesteśmy w miarę gospodarnymi. Nasz region jest piękny, nasza wieś, wioska jest piękna i my chcemy to piękno przekazać innom, innym. I, i to są moje koleżanki. Teresa Ziaja, Krzykawska Irenka, Łydka Danusia, Leśniak Danusia, Żukrowska Longina, Domagała Ania, Bretner Genowefa, Hetmańczyk Ania z tyłu i Leśniak Emilia. I ja, przewodnicząca Jeziorna Alicja, chętnie zapraszam wszystkich do naszego stoiska. I jeszcze później będziemy śpiewać jako zespół Rodaczanki.
Z okazji Święta Ziemniaka zorganizowanego w Trzyciążu, Koło Gospodyń Wiejskich przygotowało rozmaite potrawy. Większość z nich, a właściwie prawie wszystkie, oparte są na bazie ziemniaka. I tak, mamy cztery rodzaje sałatek ziemniaczanych. Jedna z tuńczykiem, inna z boczkiem, trzecia jeszcze kolorowa z papryką. Mamy chlebek ziemniaczany, zalewajkę po naszemu, babeczki ziemniaczane, pączki ziemniaczane, kiszkę Ziemniaczaną, też po łobzowsku, inaczej robioną niż kilka, kiszka wolbromska. Oczywiście jest także babka ziemniaczana. No, oprócz tego znajdzie się nawet jeszcze coś płynnego z ziemniaków, ale to dopiero później. Przygotowały te wszystkie potrawy panie w składzie. Pani Ala Gąsior, Basia Wołkowska, Fredzia Świerczek, Ela Struzik, pani Natalia Dudek, Zdzisława Haberka, nasza przewodnicząca pani Stanisława Opiłka i ja, Henryka Rogal.
To jest tutaj szefową.
My jesteśmy kołem gospodyń z Gołaczew.
Pani Zosiu, prosimy kilka ciepłych słów.
Działamy stosunkowo niedługo, bo od marca tego roku dopiero, ale już brałyśmy udział w Festiwalu Smaków w Wolbromiu. Mamy kilka certyfikatów, które tam zdobyłyśmy i tutaj prezentujemy takie produkty, które mają ten certyfikat. Jest to sernik Ani, mamy chleb swojski, smalec, owoce w czekoladzie, też z Gołaczew. A dzisiaj na konkurs w Trzyciążu przygotowałyśmy gołaczewską roladę ziemniaczaną. To jest tutaj ta rolada. No i przyjechałyśmy w takim składzie. Tu jest pani Ryszarda Rolka, Marysia Bijak, Ela Treter i ja, Monika Krzywańska. Dziękuję.
Blisko pięćdziesiąt osiem odmian jadalnych. Czasami myślę, że z tego powodu to po prostu cierpimy przy tej rozmaitości odmian jadalnych. W tym roku mamy niestety klęskę urodzaju, jest zupełnie inny rok niż ubiegły, ale proszę Państwa, czy ten ziemniak, a mamy przecież takie miasto, gdzie na rynku stoi ziemniak, jest to Bonin i Święto Ziemniaka tam jest już nie tyle tradycją, co wrosło w kulturę. Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich, bo Europa daje na te takie właśnie imprezy promujące rodzimą produkcję środki, to jest to właśnie, co my możemy przekazać Wam, producentom. I w imieniu Zarządu Województwa Małopolskiego mogę Wam życzyć, żeby każdego roku był urodzaj jak obecnie, a żeby ziemniak płacił tak jak w ubiegłym roku. Tego Państwu życzę zawsze i wszędzie i wszystkiego naj, naj, najlepszego dla producentów ziemniaków, tych sałatkowych, tych jadalnych, wysokokonsumpcyjnych, jak i również tych skrobiowych. Wszystkiego najlepszego w imieniu Zarządu Województwa.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Ja właściwie tak trochę po gospodarsku. Pan marszałek świetnie, że do nas przyjechał, a ja jestem tu u siebie, bo ja jestem waszą radną sejmiku, z czego się niezmiernie cieszę i z czego jestem bardzo, bardzo dumna. I dumna z tego, że mogę reprezentować taką piękną, bogatą ziemię w Sejmiku Województwa Małopolskiego. Chciałabym powiedzieć tylko tyle. Jestem ze wsi, więc to <laughs> i mieszkam tam i pracuję cały czas tu obok za, za miedzą. W związku z czym to, co dzisiaj świętujemy, to jest mój chleb codzienny i ziemniak codzienny tak naprawdę.
Dziękuję wszystkim za obecność, dziękuję panu wójtowi za świetny pomysł, super realizację i konsekwencje. To święto ziemniaka już się tak wpisało w mapę Małopolski i nie tylko, że tylko pogratulować tego fantastycznego pomysłu i mam nadzieję, że dalej na świętach ziemniaka będziemy świętować wspólnie.
W jaki sposób Sejmik dzisiaj chciał się wszystkim producentom rolnym pokłonić. Myślę, że sam początek tej wspaniałej imprezy, tych nagród świadczy również o tym, że w jakiś sposób widzieliśmy to jako Sejmik, aby docenić waszą pracę, wasze zaangażowanie w całokształt tej działalności rolnej.
Władzom na ręce pana wójta serdecznie gratuluję, bo od czasu, jak byłem tu ostatni raz, widać wielki postęp. To znaczy, że dobrzy gospodarze. I tak trzymać, panie wójcie.
Szanowni Państwo, jest mi niezwykle miło, bo w tym roku jubileuszowym dla święta ziemniaczanego w Trzyciążu przedstawić Państwu zwycięzcę konkursu na największą bulwę ziemniaczaną. Konkursów gmina ogłasza kilka, ale proszę Państwa, ten świadczący o fachowości, o wiedzy rolnika jest jedyny i według mnie jest on najważniejszy. Jest to właśnie ten konkurs na ziemniaka rekordzistę. Proszę Państwa, w tym roku rolnikiem, który wyhodował największą bulwę, jest pan Adam Gorgoń z Imbramowic dwadzieścia osiem. Ziemniak odmiany Tajfun waży kilo czterdzieści osiem. Proszę Państwa, tak wygląda zwycięzca Anno Domini dwa zero jedenaście. Chciałbym serdecznie pogratulować. Co prawda teść, prawda, nie mógł przyjechać, ale pani jest, że tak powiem, upoważniona do odbioru nagrody i do przyjęcia gratulacji. Serdecznie gratuluję.
Bardzo, bardzo dziękujemy. No i oczywiście proszę jeszcze poczekać, ponieważ tutaj jeszcze puchar. No nie, ciekawy jestem, czy ten nasza, nasza bulwa zmieściłaby się do środka.
Ziemniak rekordzista, no kapitalna nazwa odmiany za zwycięstwie w konkursie, no i oczywiście Sejmik Województwa Małopolskiego. Od wszystkich radnych Sejmiku pozwolicie Państwo radni, że ja wręczę i pocałuję dwie damy. Wręczam. Gratuluję. Panie wójcie, panie wójcie, bo ta nagroda będzie taka ciężka. Chodźże pan. Trudno unieść ciężar, nie? Takiej gminy.
No, moi drodzy, cóż za pomoc, cóż za pomoc wspaniała. Gratulujemy raz jeszcze. Wspaniała nagroda. Przekazujemy, przekazujemy. Przypominamy wspaniałe osiągnięcie. No właśnie. Dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie.
Jesteśmy kołem gospodyń z Zagorzyna. Tworzymy stowarzyszenie Nasza Ziemia Zagorzyn. Tutaj przyjechaliśmy z grupą Białych Górali i Lachów Sądeckich. Reprezentujemy ich w targach Smak na Produkt. Jako że jesteśmy z gminy Łącko, więc bardzo tradycyjnymi naszymi wyrobami będą przeróżne alkohole. Łącka śliwowica, łącka żytniówka, nalewki łazowskie, wiśniówki, wszelaki gatunek wyboru. Poza tym mamy również tradycyjne potrawy takie jak placek z blachy, który przygotowały nasze pra, pra, prababcie, kapuśniarkę z grzybami, która też jest bardzo tradycyjnym produktem lokalnym, swój chlebuś wiejski, ekologiczny ser, powidełko, smalec wiejski i przeróżne ciasta, bardzo smaczne. Także zapraszamy. Owoce też można się poczęstować. Jak widać, łąckie trunki cieszą się powodzeniem. Gdzie jest Krzysiek?
Już. Jestem reprezentantem lokalnej grupy działania Dunajec Biała, a zarazem jestem również ze stowarzyszenia grupy producenckiej Od Rolnika. Promujemy tutaj cztery gminy: Ciężkowice, Zakliczyn, Pleśna, Wojnicz.
Drodzy Państwo, brawa, brawa naszej orkiestry
Jest to Dolina Dunajca, zajmująca się przede wszystkim produkcją fasoli Piękny Jaś, którą tu właśnie mamy jako produkt już na listę wpisany w Brukseli, jako produkt tra- tradycyjny.
O S P w Zagórowej. Za chwileczkę
Mamy także masło żuchowskie, które zdobyło pierwsze miejsce na najlepszy produkt ziemi tarnowskiej.
szansa, by jeszcze usłyszeć coś w ich wykonaniu. Kto jest szefową koła? Jak imię?
Główne, główne danie zalewajeczka na ziemniaczkach, smalec swojski z ogóreczkiem, precelki.
No i dużo uśmiechu. Pozdrawiamy raz jeszcze. I dużo pysznego ciasta. To wszystko od Koła Gospodyń Wiejskich w Porąbce. Przez Koło Gospodyń Wiejskich w Tarnawie. Brawa na przywitanie. No już widzę pani przygotowana. Cóż to mamy możliwość skosztowania dzisiaj?
Mamy pączki ziemniaczane z różą, mamy sernik, sałatkę z ziemniakami, chleb też do ziemniaka pan prezydent. Także serdecznie zapraszam.
Młodzież gdzieś widzę teraz jeszcze przed sceną, no a pani profesor na stanowisku.
To znaczy to stanowisko jeszcze nie jest do końca gotowe, ponieważ mamy potrawy na gorąco i przyniesiemy, jak rozpocznie się degustacja. A to, co prezentujemy dzisiaj, to pączki ziemniaczane ze smalcem, Lasagne ziemniaczaną i placki ziemniaczane zwane kugielkami trzyciąskimi z okrasą czosnkową, w sosie czosnkowym. Zapraszamy serdecznie za jeszcze spiralki ziemniaczane, smażone, smakują jak frytki, tyle że bardziej dekoracyjne. To wszystko zapraszamy na degustację za chwilę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Bernadeta Bałazy, Koło Gospodyń Wiejskich Zadroża. Moje, moje członkinie.
Bożena Rech.
Beata Głowacka.
Dorota Cyganek.
Marzena Grzywa.
Świda Władysława.
Irena Kowalska.
Wszystkie dziewczyny sprawiły się dzisiaj wyśmienicie, przygotowały bardzo smaczne potrawy. Najważniejszym, najsmaczniejszą potrawą oczywiście są duszaki, które jak widać miały powodzenie. Został tylko pusty garnek. Ale jeszcze było wiele innych produktów. Ziemniaczka, ziemniaczana sałatka, ciasta, ziemniaczki w panierce, rolada. Także długo by było wszystkie y, wymieniać produkty y, regionalne, <laughs> które przygotowały dziewczyny.
Zapraszam K G W Rodaki, K G W Chechło, K G W, K G W Bogucin, Stowarzyszenie Rozwoju Orawy, K G W Gołaczefy, Jaroszowiec, Ryczówek, Podhalańska Grupa Działania, K G W, czyli Koło Gospodyń Wiejskich Tarnawa, Koło Gospodyń Wiejskich Porąbka, Stowarzyszenie Przyjaciół Imbramowic u źródeł Dubni, K G W Zadroże, Lokalna Grupa Działania Dunajec Biała, L G D Zielony Pierścień Tarnowa, K G W Łobzów, K G W w Suchej, Ryczówek, Podhalańska Grupa Działania, K G W, czyli Koło Gospodyń Wiejskich Tarnawa, Koło Gospodyń Wiejskich Porąbka, Stowarzyszenie Przyjaciół Imbramowic u źródeł Dubni, K G W Zadroże, Lokalna Grupa Działania Dunajec Biała, L G D Zielony Pierścień Tarnowa, K G W Łobzów, K G W w Suchej, K G W Zagórowa oraz Zespół Szkół w Trzyciążu. Zapraszamy po jednej osobie. Serdecznie, serdecznie. Drodzy Państwo, przypominamy, dla każdej naszej grupy, która tutaj była, certyfikat, certyfikat. Oczywiście niniejszym tym certyfikatem potwierdza się, iż Koło Gospodyń Wiejskich w Ryczówku jest laureatem konkursu Produkt lokalny nad Białą Przemszą w kategorii potrawa przysmak ziemniaczany, a certyfikat, ja przypomnę, upoważnia do sygnowania zwycięskiego produktu znakiem produkt lokalny nad Białą Przemszą na warunkach określonych w porozumieniu zawartym między laureatem konkursu a organizatorem. Brawa jeszcze raz dla wszystkich przedstawicieli, dla wszystkich, którzy jakże wspaniale i cudownie przygotowywali te potrawy. Zapraszamy tutaj dziewiętnaście osób, jeżeli... O właśnie, są nasi przyjaciele już tutaj do nas.
Uwaga, uwaga! K G W w Ryczówku! Bardzo prosimy o podejście i odebranie certyfikatu. Brawo, brawo, oni wspaniale tutaj przedstawiali się również na scenie. Stowarzyszenie Babiniec! Stowarzyszenie Babiniec, zapraszamy, zapraszamy. Koło Gospodyń Wiejskich w Chechle. Zapraszamy po odbiór certyfikatu. Czekamy, czekamy, aby jeszcze nasze piękne panie, ponieważ z tego co widzieliśmy, również państwo z karteczkami, z długopisami odpisujecie przepisy na te pyszne produkty, tak aby w domu też zaskoczyć najbliższych. No uwaga, teraz Koło Gospodyń Wiejskich w Jaroszowcu, Jagodzianki! Gdzie nasze słodkie, pyszne jagodeczki, jagodzianki? Jagodzianki, zapraszamy przedstawiciela Jagodzianek tutaj do nas. Przypominam, zapraszam wszystkich przedstawicieli zarówno kół, kół gospodyń wiejskich, a także naszych lokalnych grup, a także stowarzyszeń, które brały udział w naszej konkurencji. No a teraz zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich w Bogucinie Dużym. Brawo, brawo! Już pani do nas idzie. Zapraszamy osoby, które już są wyczytywane do nas na scenę. Uwaga, uwaga, a tym razem Koło Gospodyń Wiejskich w Gołaczewach. Drodzy Państwo, brawo, bo to oczywiście wiem, że również dzięki naszym paniom wy dzisiaj z uśmiechem na twarzy, ze słońcem na twarzy również. Jagodzianki pozdrawiamy. No i też pełne brzuszki pyszności naszych z ziemniaczków również zapełnione i wypełnione. A teraz Koło Gospodyń Wiejskich w Tarnawie. Brawo! No, komuż wręczymy? Tarnawa, Tarnawa. Dobrze, za chwileczkę oczywiście, jeżeli ktoś za chwileczkę do nas dotrze, wręczymy ten certyfikat. Koło Gospodyń Wiejskich w Porąbce. Porąbka, zapraszamy serdecznie. Idzie Babiniec, brawo, brawo. W klapę wpięty słonecznik. No i cóż, odbieramy certyfikat. Bardzo prosimy, aby zostać, ponieważ z tej dziewiętnastki jeszcze trzy miejsca będą wręczane, piękne statuetki, no i wyróżnienia. Ta, o! No, a teraz Tarnawa, kłaniamy się nisko. To teraz zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich w Porąbce. Czy są panie? No to lecimy dalej. Stowarzyszenie Przyjaciół Imbramowic. Dubnia u źródeł, u źródeł sukcesu dzisiaj również panie razem z nami. Dziękujemy bardzo serdecznie. Koło Gospodyń Wiejskich w Zadrożu. Serdecznie zapraszamy. No brawa, moi kochani, brawa, brawa. No fajnie było kosztować i pyszności spróbować. No a teraz wystarczy oklaskami podziękować i wtedy na pewno panie nasze będą w przyszłym roku już na szóstym święcie. A teraz kolejne Koło Gospodyń Wiejskich, tym razem Łobzów. W Łobzowie Koło Gospodyń Wiejskich. Pozdrawiamy, kłaniamy się nisko. Mamy panią z Porąbki. To informacja z naszej reżyserki, pani reżyser Ewa, dzisiaj tutaj też od samego rana.
Gratulujemy. Tu upominki, ciekawe co w tej piramidzie, na pewno odrobina szczęścia. Koło gospodyń wiej... Uwaga, jeszcze raz. Koło gospodyń wiejskich w Suchej, w Suchej, ziemskich, ziemskich, dobrze, no ale to też. Pozdrawiamy Suchą. Koło gospodyń wiejskich, dokładnie, w Zagórowej, w środku produkt ziemniaczany, z tego co słyszałem. Wpłynie, wpłynie także. To na pewno, ale to wpłynie na wasze dobre humory, o to mi chodziło. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Trzyciążu. Zapraszamy serdecznie. Witamy panią magister. Albo profesor już, tak, tak. Kłaniamy się nisko. Koło Gospodyń Wiejskich w Rodakach. W Rodakach. Witamy naszych rodaków. Rodaki. To takie japońskie rodaki. Łoha! Serdecznie witamy tutaj. Panie, z tego co słyszeliśmy, również ćwiczą jakieś sporty walki. Także uwaga, uwaga. No, moi drodzy, to wszystkie koła, ale w koło jest wesoło, prawda? No to, moi kochani, uwaga, uwaga, to może jakiś okrzyk wspólny. Hip, hip! Słabo, hip, hip! No, pięknie. Uwaga, uwaga, bardzo prosimy tutaj szefa naszego, naszej kapituły, pana starosta, aby odczytał, cóż to się stało w waszych brzuszkach i w podniebieniach, że ktoś wygrał, a ktoś... Wszyscy są wygrani, jak widać, ale te najlepsze potrawy za chwileczkę usłyszymy o nich.
Szanowni Państwo, przyszło mi w udziale ogłosić wyniki konkursu na najlepszą potrawę z ziemniaka. Komisja w składzie moja skromna osoba, starosta olkuski, pan Piotr Szymański, dyrektor Departamentu Funduszy Europejskich i pani Karolina Boba z Centrum Doradztwa Rolniczego miała bardzo duży dylemat, jakie potrawy wybrać i tak jak zapunktować, bo wszystkie były bardzo dobre, wyśmienite, smaczne, oryginalne. Różnice były minimalne, jednak wyboru trzeba dokonać. Tak więc pierwsze miejsce zajęła zapiekanka z koła gospodyń wiejskich w Suchej. Bra. Proszę bardzo. Proszę. Proszę. To jest ziemniak. Święto ziemniaka w, w Trzyciążu. Gratuluję. Drugie miejsce babeczki ziemniaczane z koła gospodyń wiejskich w Łobzowie. I trzecie miejsce gołąbki ziemniaczane w sosie śmietanowo-mlecznym z koła gospodyń wiejskich w Jaroszowcu.
Jednak wszystkim kołom należą się duże brawa, bo wszystkie, jak wcześniej powiedziałem, potrawy były wyśmienite. Dziękuję Państwu.
Ale jeszcze jedno wyróżnienie, jeżeli chodzi o lokalne grupy działania. Specjalne wyróżnienie w tej kategorii otrzymuje Stowarzyszenie Rozwoju Orawy za chleb orawski z ziemniakami gotowanymi i surowymi, pieczony na liściu kapusty. Brawa, brawa, Orawa! A teraz zapraszamy tą naszą czwórkę wyróżnioną, a także pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Krok do przodu, aby też chwila dla fotoreporterów. Przypominamy miejsce pierwsze, Koło Gospodyń Wiejskich w Suchej za wspaniałą zapiekankę. Miejsce drugie, Koło Gospodyń Wiejskich w Łobzowie za babeczki ziemniaczane, a miejsce trzecie, Koło Gospodyń Wiejskich w Jaroszowcu za gołąbki ziemniaczane w sosie śmietanowo-mlecznym. Chwila dla fotoreporterów, a panie też zapraszamy teraz wszystkie bliżej, tak żeby aparat objął, o właśnie, tutaj nasze. Jeszcze, jeszcze zapraszamy, żeby każdy mógł na tym zdjęciu się odnaleźć. Chodźcie, chodźcie, drogie panie. Można jak na boisku piłkarskim gdzieś tam przyklęknąć, położyć się. No, pokażcie, drogie panie, że Koło Gospodyń Wiejskich to pyszności, ale też odrobina szaleństwa. Czy tak jest?
Na pewno.
Na pewno. Także szalone nasze babeczki, hej. No i zobaczymy, zobaczymy. Bardzo dziękujemy. No i robimy troszeczkę miejsca dla naszych kabareciarzy. Dziękujemy raz jeszcze.